Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Konfrontacja z Nikolajem stoi przed nami otworem. Nikolaj stara się uciekać, ale właśnie go dopadłem. Próbował, próbował i jesteś już mój. Nikolaju, to koniec. Pokaż, co ty tam masz, Nikolaju. Hmm. Pół tysiąca. <clears throat> Nice. Tamten zajmie się strzelający mój smoczek. Szkoda, że przy każdym ciosie. Ua! Nice. Cofnij się.
Czemu ani, ani razu smokowi przy pięciu szczęścia nie było szczęście? Nara. Żegnam. G G W P. Nikolaj właśnie upada. Wszyscy takie wojska nie mieli najmniejszych szans. Uaaaa, rozpłynął się w powietrzu. Pora zobaczyć, co się stanie. Jaki czeka koniec nasz w kampanii elfów. <clears throat> Nikolaju. Łucznicy O P.
Niech ta śmierć będzie twoją ostatnią, królu Nikolaju.
Chciałbym, by tak było, Findanie. Lecz co będzie z moją duszą? Skradziono ją z Elrad i krążyć będę w pustce.
Nie Wiem, ale muszę cię zniszczyć.
Nie będę ci stawiał oporu. No już dalej. Podaruj mi spokój.
Harmonia Ashan została zachwiana, jeśli dawny sojusznik musi mi dziękować za zabicie go po raz drugi. Och, Tiru, to może być trudniejsze niż kiedykolwiek przypuszczałeś.
Uuu. Tu, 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 tu. Światło. Wisior mistrzostwa. Pięć miesięcy. Ale ukończona cała kampania. trzysta sześćdziesiąt dni. <laughs> Zajęło to długo. Bardzo długo, ale dzięki temu Findan stał się tak silny, że... O matko. Też problem z chodzeniem. Czarnoksiężnik. sto dziewięćdziesiąt cztery. No biedny Findan. Tu, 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 ale uwielbiam grać tą kampanię Findana, dlatego też tak długo schodzi. Dobra, koniec. Koniec, koniec, koniec. Nikolaj upadł. Skończyliśmy kampanię łowcy. Ostatnia kampania została odblokowana. I pięć misji i zakończenie tej cudownej giereczki dawnych czasów mojej młodości. Wciąż młodość trwa. Ale mając kiedyś siedem lat, a teraz dwadzieścia dwa, to jest spora różnica. No, dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w kampanii Maga. Pokój.